Ja wracając z wakacji jechałem przez Austrię pociągiem i tam widziałem właśnie tereny zalewowe, czułem się, jakbym przez morze jechał. E, także, także pomyślałem, że tutaj to pewnie wygląda lepiej, e, ale skauci też e, mm, tutaj inicjatywą się wykazali, e, więc po prostu mieliśmy formularz do wypełnienia, dostaliśmy kontakt do Jeleniej Góry tutaj. E.
Mm, przyjechaliśmy na miejsce i właściwie dostaliśmy od razu zadanie, że trzeba pojechać do miejscowości tutaj nieopodal. No i pierwsze zadanie to było właśnie, żeby wyrzucić z piwnicy pelet, pelet na opał, później trzeba było go wysuszyć i z powrotem załadować, bo akurat właściciel domu miał chore plecy, no to dlatego było no, stonę co najmniej.
Pelet, pelet na opał. No.
No, jest, no jest to tragedia, wiadomo. Ja też mam rodzinę, którą, którą kiedyś w Sandomierzu, którą zalało i jest, jest to straszne, trzeba, szczególnie jak trzeba wymieniać te wszystkie drogie sprzęty, albo tak jak temu panu, co zalało wczoraj połowę peletu na opał, a już no, niedługo będzie jesień, zima, będzie trzeba ogrzewać. No dlatego jest, jest też pewien, pewne poczucie takiej wspólnoty, że jesteśmy jednak jednym narodem, trzeba, trzeba sobie nawzajem pomagać.
Pierwszy organizator, drugi przewodnik wtedy. Skończyłem na przewodniku.
I co, dzisiaj po latach przyjeżdżają harcerze i pomagają?
Proszę.
I po latach przyjeżdżają harcerze i pomagają?
Młodsze pokolenie. <laughs> O, jest, jest, jest ślad. O, tu jeszcze trzeba znak zrobić. O, to jest ten ślad. Nie? No to ile brakowało tutaj do przelania, nie? Ja już trochę powynosiłem. O, właśnie, no to.